Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i dzisiaj będziemy, no właśnie, nie mam itemów, bo zginąłem, bo tak. Patrzcie, pokażę wam to. Trochę bardziej oświetliłem wioskę i tutaj posadziłem więcej drzew. Tam robię mury, to właśnie przy murze się stało. Budowałem to w nocy, zostawmy za tę nauczkę, że nigdy nie buduje się w nocy, bo to jest... Moby były za mocne i po prostu rozwaliły mnie. Tu mam od razu żelazo, to sobie je zbiorę potem. I za chwilę właśnie. Czemu ja spadłem? No właśnie. Jakieś lagi mam ostatnio. Dobra, to tak, było tak. Tutaj budowałem. Creeper wybuchł za mną. Zepchnął mnie tu na dół, zginąłem i akurat Creeper wybuchł i wybuchł moje wszystkie itemy. Tak było. I nie mam swoich itemów. Wszystkie osiem diaksów straciłem. Nie ma. Ale całe szczęście, że jest tutaj chociaż jakieś żelazo, to sobie je od razu zbiorę. Czasami się zacina coś. Nie wiem, co się dzieje, ale grajmy tak już. Na jeden odcinek może tak być. Dobra, tu mam węgiel od razu, też zaraz tu pójdę. Dobra, będziemy mieli jakieś surowce, bo moje węgiel, żelazo też nie ma. Po co ja żelazo do ekwipunku wybrałem? Mogłem zostawić, żebym miał na całego seta i kilo. Tylko teraz, gdzie jest mój dom? Gdzieś tam na dole. O, tutaj. Ruszajcie się, no. Albo wiecie co? Ja zrobię cięcie dziś. Zrestartuję Minecrafta. No i dobra, już.
Teraz wszystko działa poprawnie. Dobra, wszyscy się ruszają, głosy są. Tak, chyba teraz wszystko działa poprawnie. Tak, nareszcie. Tutaj, gdzie ja miałem to drewno? Tutaj miałem drewno. Na budowę dalszą muru, żeby potworki nie wchodziły, bo co z tego, że... O nie, lagi. No bo co z tego, że, że ten, że, że nie, że nie będę, że oświetla wioskę. Ale tak, pójdzie kawałek dalej, zombie go zauważy i go zje. A z, a z murem on nie wyjdzie, a zombiak nie zauważy i nie podejdzie. Więc taka jest moja taktyka, więc zróbmy zlagowany Minecraft. Nie, dobra, ja mam dość zlagowanego Minecrafta. Dobra, jestem. Mam nadzieję, że naprawdę już wszystko działa. Bo jak nie, to ja nie wiem. Tam mam jeszcze ziemniaki jakieś, coś jest. Nie. Przynajmniej mam dużo węgla. Dobra, wezmę sobie patyki. Zrobię sobie jakiś kilo. Mam jakiś kamień? Oczywiście, że nie mam kamienia, po prostu. No nie mogę mieć kamienia. To jeszcze muszę zrobić drewniany. Ja nienawidzę robić drewnianego kilofa, nie lubię. No ale tak trzeba, dobra. E, może najpierw się prześpimy? No bo dobra, polecimy, ale tak na szybko. Bo moja wioska nie jest do końca oświetlona. No bo z chaty kogoś nie będę chyba brał kobla, nie? Szybko, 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 szybko. O nie! Padłem gdzieś. Najgorzej. Proszę szybko, muszę zebrać. Gdzie? Nie. Osiem. No dobra, mam dziewięć. Szybko. Idź.
Skillofa, skillofa go, skillofa, skillofa. Co ten kilof ma jakiś odrzut? Odrzut. Odrzut, zadziałaj. A masz, a masz, a masz, masz, a masz, masz. Masz. A. Masz. No, zginął, hehe. Dobra, zjedz sobie tego pieczonego ziemniaka, bo... Drewno, no to troszeczkę zbierałem i budowałem zawsze. A jak będą lagi, no to trudno. Będziemy grali z lagami, bo to się nie chce już się tego robić, wylogowywania i vlogowywania. A więc będziemy grać normalnie z lagami. Drugim najważniejszym itemem jest kamienna siekiera, a więc ją sobie zrobię. Albo nie, bo to miałem żelazo. Albo nie, dobra, zrobię. No nie, lagi są. Dobra, no trudno. Jak są lagi, to znaczy, że ten odcinek będzie krótki. Bo jak są lagi, to ja nie lubię grać, grać z lagami. Idziemy teraz tam. Tu to żelazo, które tam było, tylko że to jest przy murze. Czemu ja się nie przespałem? Trudno, najwyżej zginę znowu. A tam dla dużej straty idę, nie będzie. Pa, stoję tu, nie zbieram tego. Totalnie grę zlagował. Okej. No nie, znowu. Pa, lag jest. No i znowu stoisz. No come on. No nie no, czas zlagował się znowu. Dobra.
Nie, dobra, ja wolę się przespać. Dobra, spadajcie, spadajcie koledzy, koledzy. Koledzy, spadajcie, koledzy. Koledzy, ale dogadajmy się. Dobra, wiecie co? Ja kończę to pan.